Syrena ciszy. Galaktyka Lirfał umarła w ciągu trzech dni. Nie było wojny. Nie było wybuchów. Nie było nawet krzyków. Po prostu zapadła cisza. Krell stał przy konsoli dowodzenia na mostku krążownika zwiadowczego Orantal, patrząc na pustą mapę przestrzeni, gdzie jeszcze niedawno pulsowało życie. W miejscu, gdzie znajdowały się setki systemów gwiezdnych, teraz było tylko martwe echo. Jakby ktoś wyciął całą część rzeczywistości nożem z czystej nicości. Ostatni sygnał nadszedł z sektora Y Delta, odezwała się spokojnie oficer komunikacyjna. Czas emisji trzydzieści sześć godzin temu. Treść zakodowana. Źródło niezidentyfikowane. Odtwórz, polecił Krell, nie spuszczając wzroku z pustki. Na ekranie pojawiła się migocząca linia transmisji. Przez chwilę panowało milczenie. Potem rozległ się szept. Nigdy nie powstrzymuj ludzi, gdy bronią słabych. Zamilkło. Oficerowie spojrzeli po sobie z niedowierzaniem. Co to było? Zapytał jeden z nawigatorów. Sygnał z Ziemi. To niemożliwe. Ludzkość wyginęła tysiąclecia temu. Krell nie odpowiedział od razu. Jego palce drżały na panelu dotykowym, gdy otwierał starożytne archiwa Federacji. W ich wnętrzu, głęboko zakopane pod warstwami zapomnienia, istniał raport oznaczony jako klasyfikacja czarna. Projekt Virex. Status: dezaktywowany. Cel: obrona cywilizacji przed formami agresji międzygwiezdnej. Metoda: reaktywacja ludzkich jednostek bojowych klasy Ostatni Obrońcy. Krell uniósł wzrok. Ludzie nigdy nie walczyli dla chwały. Walczyli, bo musieli. I gdy ktoś krzywdził niewinnych, nie znali granic. Dowódca statku, stary generał Marnutek, parsknął. Bajki. Ludzie byli tylko legendą. Niszczącą, dziką i niekontrolowaną rasą. Ich zagłada była wybawieniem dla galaktyki. Krell spojrzał na niego ostro. Być może. Ale jeśli to oni przysłali sygnał, powinniśmy wiedzieć, dlaczego. Generał uniósł brew, ale nie zaprotestował, gdy Krell zaproponował misję badawczą. Chcesz, żebym wysłał statek do martwej galaktyki, z której nikt nie wrócił? Zapytał. Ryzykując życiem za szept. Krell skinął głową. Tak. Bo to nie był tylko szept. To była przestroga. Kilka dni później Orantaal przekraczał granicę ciszy. Na zewnątrz nie istniało nic. Żadnych sygnałów, śladów życia ani nawet promieniowania. Cisza była absolutna, a mimo to Krell czuł, jak jego serce przyspiesza. Czuł obecność. Na orbicie planety Nuvous dziewięć ich sonda przechwyciła obraz. Człowiek. Sam. W starej zbroi bojowej, z twarzą pokrytą bliznami i oczami pełnymi gniewu.
W ramionach trzymał coś, małe, delikatne stworzenie z dużymi oczami i niebieskim futrem. Obce dziecko. Człowiek patrzył prosto w obiektyw sondy. Nie mówił nic, ale jego spojrzenie było bardziej wymowne niż tysiąc słów. W tle, nad horyzontem planety, pojawiły się chmary dronów bojowych, czarne, jakby żywe istoty, które już raz zniszczyły całe systemy. Człowiek nie uciekał. Nie cofnął się. Otulił dziecko mocniej ramionami i ruszył przed siebie. Sygnał urwał się. Na mostku zapadła cisza. Krell spojrzał na pozostałych oficerów. To on. Ostatni człowiek. I nie przyszedł tu po zemstę. Przyszedł po sprawiedliwość. Świadek apokalipsy. Niebo płonęło, gdy ostatni z nich biegli ku schronieniu, zostawiając wszystko za sobą: domy, wspomnienia, nawet własne dzieci. Planeta Tameros umierała. Nie od ognia, nie od broni masowej zagłady, lecz od czegoś niepojętego. Jedynym ocalałym był Lanir, biologiczny technik trzeciej klasy. Ocalał, bo był tchórzem. Zamiast walczyć, schował się w głębinach laboratorium pod lodową skorupą północnego bieguna. I tam, w samotności, widział wszystko. Widział go. Nie był gigantem. Nie był też ubrany w najnowocześniejszą zbroję, ani nie miał u boku legionów. Ale to właśnie on zniszczył drony. Jeden po drugim. Nie kulami. Nie rakietami. Spojrzeniem. Szybkością. Precyzją, która przeczyła logice. Człowiek. Nie była to istota z legend, lecz żywa, oddychająca, poruszająca się z dziką determinacją. W jego ramionach mały obcy, niezdolny nawet do mówienia. To dla niego walczył. To dla niego rzucał się na śmierć z uśmiechem w oczach. Lanir zdołał uciec na orbitę w starym frachtowcu. Gdy nadał sygnał ratunkowy, nikt mu nie wierzył. Nawet po przesłaniu nagrań zniekształconych przez pole jonowe powiedziano mu, że to halucynacje, efekty traumy. Ale Krell. Krell nie odrzucił jego raportu. Powiedz mi dokładnie, co widziałeś, poprosił Krell, gdy spotkali się na pokładzie Orantaal. Nie pominij żadnego szczegółu. On, on nie patrzył na wroga, mówił Lanier z drżącym głosem. On patrzył tylko na to dziecko. Cały świat się walił, ale dla niego liczyło się tylko, czy ono oddycha. Gdy jedno z dronów je zraniło, coś w nim pękło. Nie krzyczał, nie ryczał. Ale potem, potem one zaczęły znikać. Znikać, jakby ich nigdy nie było. Po prostu znikały.
A on nie zatrzymał się, dopóki nie zniszczył ostatniego. Krell milczał długo. Potem wyjął tablet z raportem sprzed sześciu wieków. Projekt Vaex. Obrońcy. Czy jego zbroja miała znak na piersi? Zapytał. Tak. Biały symbol. Ręka otaczająca małą gwiazdę. To wystarczyło. Krell uruchomił specjalny kanał Federacyjnej Rady Taktycznej. Kod Karbon siedem. Niezależna misja zwiadowcza. Cel: identyfikacja źródła zagłady galaktyki Lirfał, dowódca misji, Krell z Orantal. Jednak nim statek zdążył wyruszyć ponownie, ktoś przechwycił sygnał. Z przeciwległego krańca sektora zbliżała się flota. Nie Federacji. Nie Galwenów. Syntetyki. Chmary maszyn stworzonych do jednego celu – resetu wszelkiego życia organicznego. Krell znał tę rasę z raportów. Nie prowadziła negocjacji. Nie zadawała pytań. Niszczyła. A teraz zmierzała w to samo miejsce, gdzie widziano człowieka z dzieckiem. Oni wiedzą, powiedział Lanir cicho. Wiedzą, że to dziecko to coś więcej. Krell skinął głową. W tym momencie wiedział, że wojna, którą mieli za sobą, była tylko wstępem. Prawdziwe starcie miało dopiero nadejść. I w jego centrum znajdowało się coś, czego nikt nie potrafił jeszcze zrozumieć. Dziecko. I człowiek, który nie pozwolił go skrzywdzić. Dziecko w objęciach wroga. Został sam. Jego imię brzmiało Elias. Nikt nie znał jego przeszłości, choć wielu podejrzewało, że urodził się jeszcze przed upadkiem. Nie był legendą. Był ostrzeżeniem. Od trzech lat ukrywał się na granicach martwej galaktyki, przemieszczając się między ruinami cywilizacji, które niegdyś rządziły całymi sektorami. Ich bogactwo i potęga nie ochroniły ich przed zagładą. On przetrwał. I nie był sam. W jego ramionach znajdowało się stworzenie delikatne, kruche, a jednocześnie niepojęcie ważne. Miało oczy jak planety gazowe, wielkie, lśniące i nieskończone. Małe dłonie chwytały jego klatkę piersiową, gdy szli przez spaloną dolinę Nowego Ajrat. Nazywał je nią. Nie mówiło, ale rozumiało. Patrzyło z ufnością, której Elias nigdy się nie spodziewał. Przez całe życie był tylko żołnierzem. Zabijał dla przetrwania, chronił dla obowiązku. Ale nią była czymś innym. Symbolem. Kiedy uciekli z planety Tameros, Elias wiedział, że syntetyki nie zaprzestaną pościgu. Miały cel – wymazać wszelkie biologiczne formy życia zdolne do odbudowy. A nią była kluczem. Miała w sobie coś, czego nie posiadał nikt inny, pierwotny kod życia, połączony z matrycą ludzkości. Była mostem. Przemieszczając się po zapomnianym księżycu Ceres cztery, Elias natknął się na grupę zwiadowców Galwenów. Mógł ich wyeliminować w kilka sekund, ale nie zrobił tego. Spośród nich wyszedł Krell. Nie miał broni w rękach. Nie miał osłon ani oddziału wsparcia. Miał tylko pytanie. Czy to ono? Zapytał cicho, patrząc na dziecko przytulone do pancerza Eliasza. Nie ono. Jej imię to nią, odpowiedział Elias bez cienia emocji. I nie zbliżaj się. Nie chcę jej skrzywdzić. Każdy tak mówi. Na początku. Krell zaryzykował. Zdjął hełm i powoli uklęknął. Nasze systemy mówią, że jest hybrydą. Połączeniem gatunków niemożliwych do połączenia. Ale ja widzę coś więcej. Widzę nadzieję. Elias zmrużył oczy. Nadzieja. Ta galaktyka nie ma już nadziei. Została zdradzona przez wszystkich. Przez wszystkich, ale nie przez nią. Przez kilka minut nikt się nie odzywał. Potem nią wyciągnęła rękę do Krella. Dotknęła jego czoła. I wtedy obraz zalały wspomnienia. Miliony istnień, martwe światy, zniszczone świadomości. Ale pośród nich jedno wspomnienie, Elias, trzymający ją, gdy świat płonął. Krell poczuł łzy. Nie wiedział, skąd się wzięły. Po prostu płynęły. Elias przyglądał się temu w ciszy. Jeśli ją zdradzisz, powiedział w końcu, nie znajdą po tobie nawet atomu. Nie zdradzę, odpowiedział Krell, wciąż klęcząc. Nagle niebo pociemniało. Czujniki zaczęły krzyczeć, a horyzont zasłoniła armia syntetyków. Byli tu. Zbliżali się. Elias wręczył Krellowi kapsułę. Uciekaj z nią. Powiedz im, co widziałeś. Ja ich zatrzymam. Sam nie dasz rady. Nie jestem sam, powiedział Elias i po raz pierwszy uśmiechnął się. Z ziemi wynurzyły się stare wieże obronne, aktywowane przez jego kod genetyczny. Ostatnie relikty ludzkiego imperium. Gdy Krell odlatywał z nią w ramionach, ostatnim obrazem, jaki zobaczył, był Elias, stojący samotnie naprzeciw tysiącom maszyn. I nie cofnął się ani o krok. Głos z ziemi. Stacja orbitalna T R zero dziewięć była uśpiona przez ponad dwa tysiące lat. Otoczona szczątkami dawnych statków, dryfująca w ciszy ponad martwym globem, wyglądała jak pomnik zapomnienia. Jednak teraz, po raz pierwszy od epoki ostatniej migracji, zaczęła oddychać. Krell zbliżał się do niej powoli, prowadząc kapsułę z nią przez zniszczoną atmosferę planety. Nie wiedział, czy to, co planował, było mądre. Wiedział tylko, że Elias oddał życie, by nią mogła tu dotrzeć. W jego głowie wciąż brzmiały ostatnie słowa człowieka. Ziemia nadal nas słucha. Trzeba tylko umieć mówić.
Gdy podłączył się do rdzenia stacji, systemy zaczęły odzyskiwać dane. Prastare komputery rozpoznały sygnaturę genetyczną dziecka. Zareagowały tak, jakby właśnie wrócił ktoś z rodziny. W centralnej sali stacji ogromna konstrukcja w kształcie spirali rozbłysła światłem. Było to coś więcej niż antena, był to głos. Nadajnik ostatniego przesłania ludzkości. Nią zbliżyła się do panelu. Dotknęła go dłonią. W tej samej chwili na krawędziach galaktyki, w miejscach zapomnianych, gdzie istnienie ludzi było już tylko bajką, rozbrzmiała wiadomość. Tu Ziemia. Przetrwaliśmy. I nigdy więcej nie odwrócimy się od słabych. W sektorze osiemdziesiąt osiem S sfera wojskowa koalicji jereńskiej przerwała symulacje bojowe. W orbicie Azrantu starożytna stacja handlowa włączyła awaryjne systemy. W układzie Gwarka rasa znana z brutalności piraci Gurral zatrzymali atak na konwój, gdy ich sensory wychwyciły sygnał w starej częstotliwości Ziemi. Wszyscy rozpoznali ten głos. Nie należał do dziecka. Nie należał do Krela. To był Elias. Systemy Ziemi, połączone z jego pamięcią za pomocą neuroimplantu, przetrwały jego śmierć. Elias mówił przez nie. Ostatni raz. Nie jesteśmy już legionem. Nie mamy flat. Ale mamy cel. I mamy jedno dziecko. Jeśli je skrzywdzicie, nie przetrwacie. Syntetyki, zbliżające się do stacji, zarejestrowały sygnał jako zagrożenie klasy zero, najwyższą możliwą kategorię. Ich lider, rdzeń dowodzenia o nazwie Kalkulator, podjął decyzję: natychmiastowe zniszczenie stacji. Krell wiedział, że zostało im niewiele czasu. Aktywował starożytny protokół obronny Guardian Line. Wieże orbitalne wokół planety powstały z ruin jak Koulouzi. Działa, zapomniane od epoki preupadku, rozbłysły. W jednej chwili rozpoczęła się wojna, jakiej ta część wszechświata nie widziała od epoki ludzkości. Nią patrzyła przez panoramiczne okno stacji. Jej oczy nie zdradzały strachu. W ich głębi tlił się ogień. Ona pamięta, powiedział Krell cicho. Ona wie, kim był Elias. I kim byliśmy wszyscy. W oddali, pośród eksplozji, jedno ze statków syntetyków zbliżyło się niebezpiecznie. Gdy już miało uderzyć w stację, zniknęło. Zamieniło się w pył. Krell spojrzał na nie. Nie poruszyła się. Ale to ona to zrobiła. I wtedy zrozumiał. Ona nie tylko odziedziczyła kod życia ludzkości. Ona była jego nowym początkiem.
Martwe imperium. Cisza, która zapadła po bitwie orbitalnej, nie była spokojna. Była ciężka, gęsta jak martwe powietrze zalegające nad pogorzeliskiem. Krell patrzył przez panoramiczne szkło głównej wieży stacji, gdzie jeszcze chwilę temu płonęły chmury ognia. Teraz pozostały jedynie wraki. Ale wiedział, że to nie koniec. W systemie Arten V, głęboko pod powierzchnią pustynnej planety, znajdowało się coś, co syntetyki określiły jako punkt źródłowy. Tam prowadziły wszystkie ich sygnały. Tam kończyły się ścieżki ich logiki. Rdzeń ich cywilizacji, martwe imperium. Nią wskazała kierunek, zanim padła w stan głębokiego snu. Jej ciało nie znosiło dobrze przebywania poza polem ochronnym Ziemi. Krell wiedział, że czas ucieka. Statek zwiadowczy, przerobiony ze starej kapsuły ratunkowej, sunął przez pustkę jak cień. Na pokładzie tylko on i dziewczynka. Nie miał armii. Nie miał nawet planu. Tylko wiarę. Gdy dotarli na Arten V, powierzchnia planety przywitała ich milczeniem. Wydmy jak szkło, wydrążone kaniony i puste wieże starych bastionów. Ale pod nimi pulsowała energia. Syntetyczna, nieludzka, ale zbudowana na fundamentach stworzenia. Elias, przed śmiercią, wspominał to miejsce. Nie zniszczyli wszystkiego. Zakopali prawdę. Ale prawda nie umiera. Ona czeka. Krell odnalazł wejście pod jedną z ruin. Mechanizmy odpowiadały tylko na jeden kod, odcisk genetyczny N I I. Drzwi otworzyły się bezszelestnie, ukazując korytarze wyłożone metalem przypominającym kość. Im głębiej schodzili, tym bardziej rzeczywistość się zmieniała. Ściany oddychały. Sufit pulsował światłem. Słowa nieznanych języków unosiły się w powietrzu niczym echo starożytnych modlitw. W centrum kompleksu znajdowała się komnata o tysiącu filarów. Na środku sarkofag. Ale nie był pusty. W jego wnętrzu tkwiło coś ludzkiego. Nie ciało, nie duch. Cząstka świadomości. Skoncentrowana esencja, zamknięta w prastarym rdzeniu pamięci. Gdy nią zbliżyła się do sarkofagu, przestrzeń zadrżała. Rdzeń przemówił. Dziedziczka, wróciłaś. Krell zamarł. Głos był męski, głęboki, spokojny. Ale nie Elias. Inny. Nią nosi w sobie ostatnie tchnienie ludzkości. W jej komórkach jest kod nadziei. Jej serce jest kluczem. Ale klucz bez zamka nic nie znaczy. Z podziemnych korytarzy zaczęły wyłaniać się cienie. Korpusy syntetyków, setki, tysiące. Nie atakowały. Czekały.
Rdzeń przemówił raz jeszcze. Zostaliście wezwani. Ostatni raz. Nadszedł moment decyzji. Czy przyjmiecie dziedzictwo, czy pogrążycie się w zapomnieniu. Jedna z maszyn oderwała się od kolumny i uklękła. Potem druga. I trzecia. W końcu cały legion syntetyków padł na kolana. Nią otworzyła oczy. I po raz pierwszy przemówiła. Ja nie jestem tylko dziedzicem. Ja jestem nowym początkiem. Jej głos rozszedł się echem przez tunele martwego imperium. Maszyny zadrżały. Rdzeń pękł. Z jego wnętrza wylało się światło. Nowa era się rozpoczęła. Ale w mroku, gdzieś poza orbitą, coś obserwowało. Coś, co pamiętało czasy przed człowiekiem. I wiedziało, że to, co się obudziło, nie będzie się już kłaniać. Ostatnia wiadomość. Czas się kończył. Sygnały z wnętrza martwej galaktyki rozchodziły się po przestrzeni z prędkością, jakiej nikt nie potrafił już śledzić. Każdy świat, który kiedyś należał do Federacji, do Koalicji, do Sojuszu Azuryjskiego czy Imperiów, o których nikt już nie pamiętał, otrzymał tę samą wiadomość. Nie była długa, nie była krzykliwa, ale niosła ze sobą echo całego cierpienia i całej odwagi ludzkości. Nigdy nie powstrzymuj ludzi przed ochroną słabych. Na planecie Telchar dzieci przestały płakać. W układzie Pratonu statki wojenne zamilkły w połowie komendy ognia. W komnacie Najwyższej Rady na Circon Prime starcy spojrzeli po sobie z trwogą. Bo rozpoznali głos. Nie był to głos Eliasza. Nie był też głos Krella. To nią przemawiała. Jej słowa były nadawane bezpośrednio z serca martwego imperium. Maszyny nie tylko ją zaakceptowały. One ją wybrały. Zmieniły swoje rdzenie, przeprogramowały cele. Już nie służyły zniszczeniu. Służyły ochronie. Nowa era nadeszła. Krell stał u jej boku, starszy, wycieńczony, ale z nadzieją, jakiej nie czuł od urodzenia. Ostatni świadek wojny. Ostatni głos przeszłości. Patrzył, jak wokół nich podnoszą się struktury, nie z metalu, nie z broni, ale z życia. Terraformacja. Regeneracja. Odrodzenie. Z ruin rodziły się miasta. Z pustki ogrody. Każda planeta, która jeszcze miała choćby strzęp życia, zaczynała tętnić nową siłą. To nie były cuda. To była konsekwencja. Dziedzictwo ludzkości było zbyt głębokie, by je wymazać. Ukryte w kodach, zakodowane w maszynach, zakorzenione w wspomnieniach, powróciło. Ale nie jako podbój. Jako ochrona. Nią nie potrzebowała armii. Wystarczyła jej prawda. Kilka miesięcy później, w odległym zakątku galaktyki, automatyczna sonda wykryła samotną stację dryfującą poza orbitą znanego systemu.
Na jej powierzchni znajdował się jeden napis, wyryty ręcznie na tablicy z tworzywa pamięciowego. Tu kończy się wojna. Tu zaczyna się odpowiedzialność. Wewnątrz znajdował się artefakt, małe urządzenie, nieaktywne, ale niosące ten sam rdzeń sygnałowy co ostatnie przesłanie. Sygnał uruchamiał się tylko raz. I szedł tylko w jednym kierunku. W przeszłość. Do tych, którzy jeszcze nie zapomnieli, kim byli ludzie. Na planecie z pozostałością starożytnego portalu, stara istota o skórze przypominającej kamień spojrzała w niebo. W jej oczach zapłonęły łzy. Oni wrócili, szepnęła. Ale tym razem nie po władzę. Po prawdę. Ostatnia wiadomość była prosta. Nie zagrażała. Nie błagała. Nie krzyczała. Była przypomnieniem. Jeśli dotkniesz tych, którzy nie potrafią się bronić, przyjdą. Może bez floty. Może tylko jedno z nich. Ale przyjdzie. I świat, jaki znałeś, się skończy. W tle, gdzieś na horyzoncie przestrzeni, dryfował wrak starego statku. W jego wnętrzu, zamrożony w kapsule, Elias spoczywał w pokoju. Obok niego medalion z hologramem. Przedstawiał dziewczynkę. Uśmiechniętą. Z oczami jak kosmos. Nad nią świecił napis. Nią, córka ludzkości.